Witam Was serdecznie z tej strony Lord Black dzisiaj gramy D&G hmm. no dobrze można dostać D&G niech będzie później chyba będzie burza infernalna zagramy parę piosenek and place them both in my No? Um, to teraz zagrajmy chyba tuner, burzę Te tak trzy piosenki postaram się zrobić. Um... I Just a young gun with a quick fuse. I was up tight, wanna let loose, I was dreaming. Thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dream about being a big star. They say you're basic, they say you're easy, you're always riding in the back seat. And now I'm smiling from the stage. O nie um. no trudno. Znaczy wyżej w kolejnym odcinku sobie zrobimy to. A jeszcze jedną piosenkę sobie przygotowałam na dzisiaj. Możecie popatrzeć na te piosenki wszystkie i napisać, które mogę... E, które mam sobie wziąć no, popatrzcie sobie wszystkie tutaj na przykład. Przydajmy Big Bang. <zysk> <zysk> Zobaczyć. No dobra, zagramy jeszcze raz. Ale super perlekami. Okay. Um, no to jest że jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tym odcinkiem odcinka górę. kolejny odcinek będzie. 짱 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지란 후회의 길을 전환해 왕끼리 감추지 못하게 해 남자들의 품위 여자들의 가이 유모를 자신감에 불만해 난 보란듯이 너무라도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 엘레지 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 kolejnym odcinku się postaram to zrobić. I oczywiście pozdrawiam Bartek Barteku ma i AA Amelie. Oraz logi też niedługo będą. to kiedy niedługo. No tak za nie wiem. Jest obce, że jeśli dzisiaj cieplej będzie, tak, tak na później, to um, nagram vloga. Ja wam dziękuję. Cześć.